Cześć! E, dzisiaj mam dla Was odcinek o czasie, generalnie na temat czasu, a konkretnie o tym, jak dużo uwagi potrzebuje od Was Wasz zwierzak. Jakiego zwierzaka mam na myśli? A generalnie dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o każdym zwierzaku, z jakim ja mam do czynienia, którym ja się opiekuję. Dlaczego? Dlaczego taki ogólny odcinek? E, a tak naprawdę będzie konkretny i bardzo szczególny na temat każdego gatunku zwierzaka, jaki mam w domu. A konkretnie pytam, pytam, mówię i chcę Wam opowiedzieć o tym dlatego, że bardzo często dzwonicie do mnie. Dzwonicie do mnie, piszecie do mnie i fajnie, piszcie jak najwięcej, bo bardzo lubię się z Wami kontaktować. Natomiast pytacie o to, jakie zwierzę wybrać, jakie zwierzę jest najmniej wymagające, jakie zwierzę będzie wymagało od Was najmniej czasu, jakie najwięcej, które chętniej z Wami spędzi czas, ale nie zawsze macie czas, więc żeby nie było tak, że wymaga tego czasu koniecznie. Jak to z tymi zwierzakami jest? Jak to jest z tymi wymaganiami wobec Was? Czego te zwierzaki tak naprawdę potrzebują? Ile Waszej uwagi? Jeżeli jesteś zabiegany, jakie zwierzę wybrać? Jeżeli masz nadmiar czasu, jaki zwierzak na-, zapewni Ci najwięcej towarzystwa z jego miłą chęcią? Już mówię, jak to jest. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o potrzeby zwierzaka wobec jego opiekuna, to podstawowymi potrzebami są potrzeby fizjologiczno-czystościowo-terytorialne, czyli nakarmić, napoić, posprzątać do poziomu takiego, żeby było dobrze. Jeżeli zwierzak ma ogromną klatkę, ogromne terrarium, e, oczywiście wybieg zawsze jest e, mile widziany i dla zwierzaka jest świetny. Natomiast jeżeli ma naprawdę ogromną klatkę, a wiem, że nieraz e, potraficie zaszaleć i zrobić raj swojemu zwierzakowi, no to wówczas ten wybieg nie jest absolutnie konieczny. Jeżeli e, ma tą klatkę, to tą swoją przestrzeń naprawdę wielką albo cały pokój e, i wówczas ten wasz czas, o który tak często pytacie, e, i ta uwaga z waszej strony, no nie jest taka konieczna. Jest konieczna w minimalnym zakresie, parę minut, cyk, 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 w zależności od tego, czy macie odkurzacz do sprzątania u świnek czy królików, czy macie blisko wodę, że tak powiem, możecie nawet mieć poidła na zmianę czy miski, więc zmywanie możecie wrzucić do zmywarki, zastąpić je nowymi, że tak powiem, zamiennymi akcesoriami, jeżeli trzeba coś wyprać. Możecie dać zamienne do prania, wrzucić na jakiś inny dzień, inny czas lub po prostu do pralki, ale się tym specjalnie nie zajmować. Wówczas tak naprawdę niezależnie, czy jest to królik, kawia domowa, jeż, szynszyla czy szczurek, nie wymaga to zwierzę od Was uwagi aż tyle, nie wymaga czasu. Natomiast jeżeli Wasze pytanie polega na tym, że chcecie wiedzieć, ile zwierzak wymaga od Was uwagi, żeby mieć z nim dobrą relację, Dobry kontakt, żeby was kochał, żebyście czuli się kochani przez niego, żeby was rozpoznawał, żeby przychodził na zawołanie, choć warto tutaj sobie powiedzieć, że w przypadku małych zwierząt nie każdy potrafi po prostu przychodzić na zawołanie, ale bardzo wiele tak. Od czego to zależy? Ano od właśnie tej waszej uwagi, poświęcenia czasu, od waszej regularności. Czyli jeżeli oczekujecie, że będziecie mieć tą czułą i fajną więź, fajną relację z waszym zwierzakiem, nawet jeżeli nie będzie to wielka miłość, może to być czasem miłość przez łzy, jeżeli wasz zwierzak jest nieco złośliwy, bardziej charakterny. Natomiast jeżeli chcecie mieć z nim kontakt i mieć fajnego kompana, który was rozpozna, to musicie poświęcić mu czas codziennie. I nie będzie to pięć minut na wymianę zawartości misek, tylko na spokojne pogadanie z tym zwierzakiem, wyciągnięcie go na kolana, pogłaskanie, czy to lubi to, czy tego nie lubi, zaoferowanie mu fajnego wybiegu, ale nie na zasadzie wrzucenie go na podłogę i pójście w swoją stronę, nie, nie. Posiedzeniu z nim na tej podłodze, pozwoleniu powspinać się na wasze kolana, pozwolić się pozaczepiać. I wówczas to się robią już godziny, prawda? Bo piętnaście minut tutaj no niewiele wam się zda, bo zanim ten jeż się obudzi i rozochoci, zrobi się aktywny, może to potrwać, nie zawsze jesteście zsynchronizowani z królikiem czy kawią domową. Również jeżeli traficie na czas ich drzemki, będziecie musieli poczekać, aż wasz zwierzak zwyczajnie się obudzi lub nabierze ochoty. Czasem będziecie musieli przekupić jedzonkiem, to też trwa, zanim zwierzak, który powiedzmy wcześniej był na was obrażony, teraz się odobrazi. Fajnie, żebyście przy okazji wykonywali zabiegi pielęgnacyjne, poczesać, pomiziać, obciąć pazurki, poobserwować jak najbardziej. To wówczas myślę, że spokojnie należałoby liczyć te półtora godziny każdego dnia. Oczywiście nic się nie stanie, jeżeli na kilkanaście czy kilkadziesiąt dni jeden dzień Wam wypadnie z różnych przyczyn, czy to zdrowotnych, czy to fizycznie, że musieliście gdzieś pojechać, ktoś inny zajął się Waszym zwierzakiem, to nic nie szkodzi. Natomiast jeżeli macie ochotę na zwierzę i niezależnie jakie to zwierzę, i niezależnie czy to jest kot, kawia domowa, królik, szynszyla, czy jeż pigmejski, czy szczurek, półtora godziny, jeżeli chcecie mieć fajne, oswojone zwierzątko, tak jak mówię, no nie musi to być codziennie, natomiast parę dni w miesiącu nie zrobi różnicy wielkiej, jeżeli po prostu obsłużycie zwierzę pod kątem jedzenia, picia i czystości. Natomiast jednak ten kontakt, ta relacja musi być regularna, musi być codzienna, ten wybieg, te atrakcje, fajnie karmić z ręki. I może mogłoby się Wam wydawać, że mniej czasu będzie wymagał jeż od takiego królika, który jest całodobowy.
E, Nie nazywałabym tego w ten sposób, prędzej bym powiedziała, że królik, kawia domowa czy szynszyla, e, a również szczurek łatwiej dopasuje się do Was godzinowo, ponieważ jeże są typowo zmierzchowo-nocne. Co to oznacza? Oznacza to, że w dzień, kiedy to świeci słońce, tudzież kiedy jest jasno, one zwyczajnie śpią, więc musicie poczekać na wieczór na zorganizowanie im tej atrakcji, a taki królik, kawia, szynszyla czy szczurek przyjdą do Was o każdej porze. Możecie go po prostu wyjąć i mieć nadzieję, że akurat nie przerywacie mu drzemki czy czasu odpoczynku i możecie fajnie spędzić czas. W sobotę, niedzielę może to być rano, także tutaj bardziej będzie to elastyczne, natomiast jestem daleko od stwierdzenia, że będzie to trwało w jakikolwiek sposób krócej. Nie mogę natomiast zaprzeczyć faktu, faktowi takiemu, że króliki i gryzonie mają znacznie wolniejszą przemianę materii od jeży. Tfu, szybszą, przepraszam, mają znacznie szybszą przemianę materii od jeży, w związku z tym sprzątania u nich będzie więcej. Natomiast jeżeli zorganizujecie sobie dobry warsztat, czyli odpowiednie rzeczy na zmianę, fajny odkurzacz techniczny do wysprzątania tego, bezworkowy, to nie będzie to szczególnie dłużej czy krócej. U jeża, który korzysta z kuwety, będzie to szybciej. Owszem, tych odchodów przede wszystkim będzie po prostu znacznie, znacznie mniej. Jeże nie jedzą też sianka, ziółek, więc to nie generuje tyle bałaganu. Więc jeżeli pytacie o uwagę poświęconą na obsługę zwierzęcia, to tutaj jeże znacznie krócej, że tak powiem, wymagają, ale miseczki zawsze trzeba wymienić i wymyć. Szczurki są na drugim miejscu, również dosyć krótko, że tak powiem, tutaj obsługa trwa. W zasadzie wrzuca się to do pralki, u królików, świnek czy szynszyli to siano trzeba wydobywać z dywaników, gdzieś tam wokół tej klatki sprzątać bardziej, chociaż szczurki wokół klatki, przynajmniej moje, również robią niezły bajzel. Także tutaj też codziennie to sprzątanie trwa dłużej, tutaj jeże wygrywają, natomiast jeżeli chodzi o sam czas poświęcony zwierzakowi, czyli relacji z tym zwierzakiem, bezpośredniej zabawy, spędzania czasu, a co za tym idzie po prostu oswojenia go i tego, żeby was poznawał, nie powiedziałabym, żeby tutaj specjalnie się to różniło. Bardziej można tutaj takie pytanie sobie zadać, ewentualnie w temacie pies czy królik, pies czy świnka, pies czy jeż. Dlaczego? No bo z psem trzeba wyjść na spacer i to realnie jest już różnica. Natomiast jeżeli chodzi o sam czas spędzony, poświęcony dla zwierzaka, takiego klatkowego, terrariowego, generalnie domowego, z którym nie, na, nie należy, nie trzeba wychodzić na spacer, nie należy to do obowiązków. Ten czas jest podobny, bo to chodzi o samą waszą więź, o samo uszczęśliwienie tego zwierzaka. Wszak nikt z was z całą pewnością nie chce mieć więźnia, a chce mieć kumpla, chce mieć szczęśliwego zwierzaka, który wyjdzie z tego swojego e, domku, z tego swojego terrarium mocno ograniczonego, które na pewno już mu się gdzieś tam mocno nudzi, a na takim większym terenie, e, jeszcze najlepiej przez Was urozmaiconym, będzie znacznie szczęśliwszy i bardziej zadowolony i będzie chętniej z Wami spędzał czas. E, także jeżeli wydaje Wam się, że jakieś zwierzaki, e, z jakichś względów wymagają mniej od Was, no jest to mit jednak, muszę przyznać, jak wiecie, mam mnóstwo zwierząt, kocham wszystkie, e, natomiast, e, wszystkie są wymagające, ja z wszystkimi chętnie spędzam czas, e, czasem nie mam siły, e, ale i tak to robię, bo wiem, że one tego potrzebują, oczekują tego ode mnie, staram się sprostać, staram się stanąć na wysokości zadania. E, więc pamiętajcie o tym, że skoro waszym członkiem waszej rodziny jest zwierzak, to wasza w tym głowa, żeby był szczęśliwy, żeby zapewnić mu fajną opiekę i fajne życie.